Eugenia Śnieżko-Szafnaglowa urodziła się dwudziestego siódmego września tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku w Kielcach. Jej rodzice, Andrzej i Agata Kwapisz, byli rzemieślnikami. Córka nie poszła w ślady rodziców. Chciała zostać artystką. Musiała więc odebrać odpowiednie wykształcenie. Uczyła się w szkole baletowej Kazimierza Łobojki w Warszawie, a gry scenicznej między innymi u Teodora Rolanda i Mieczysława Frenkla. Zadebiutowała w lipcu tysiąc dziewięćset siedemnastego roku w Teatrze przy Żurawiej w Warszawie pod dyrekcją Józefa Winiaszkiewicza. Ale trudno było jej się utrzymać z grania, dlatego też pracowała jako sprzedawczyni w sklepie z rękawiczkami. Jeszcze w tym samym roku dostała angaż w Teatrze Miejskim w Lublinie jako tancerka i aktorka. W kolejnych sezonach występowała w Teatrze Corso w Radomiu, w Teatrze Powszechnym i Teatrze Czarny Kot w Warszawie. Grała i tańczyła w Teatrze Letnim pod dyrekcją Józefa Grodnickiego w Kaliszu, następnie ponownie w Teatrze Miejskim w Lublinie. Przez trzy sezony występowała w Teatrze Lutnia w Wilnie, tam też spędziła dwie dekady, ale przez kilkanaście lat, po tym jak wyszła za mąż za Henryka Szafangla, właściciela ziemskiego, nie występowała. Ponownie zaangażowała się do Teatru Komedii Muzycznych w Wilnie w sezonie tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym czterdziestym piątym. Po zakończeniu wojny aktorka wraz z zespołem teatralnym wyjechała z Wilna. Przyjechała do Torunia, w którym spotkała Stefana Milskiego, aktora i reżysera teatralnego. Milski dopiero co został kierownikiem artystycznym teatru w Olsztynie. Szukał aktorek i aktorów oraz zespołu technicznego, który zechciałby pracować we włączonym do Polski Olsztynie. Chętnych znalazł. Tym, którzy zdecydowaliby się przyjechać do miasta, wiele obiecywano, ale obiecanki te miały niewiele wspólnego z rzeczywistością, którą zastali pionierzy polskiego teatru w Olsztynie.
Pierwsze dni. Dwa słowa, a jak wiele mówią. Ile radości, ile łez i rozczarowań. Było to trzydzieści pięć lat temu. Czułam się jeszcze młoda, pełna sił, kiedy przyjechałam tu z gromadką takich samych zapaleńców jak ja. Powiedziano nam w Toruniu, że na Warmii i Mazurach tworzy się nowy teatr, że musimy zanieść tam polską kulturę. Coś tam jeszcze mówiono o świetnych warunkach mieszkaniowych. Dyrektor Wolicki, zresztą morowy człowiek, no obiecywał nam dużo. Nie jego wina, że nie dotrzymał słowa. Przyjechaliśmy wieczorem dość późno. Wszystkich gnała gorączka zobaczenia miasta i teatru. Pierwsze rozczarowanie? Nikt na nas nie czekał. Na stacji ciemno, mokro, brudno. Ruszyliśmy do miasta. Wrażenie okropne. No a teatr? Gdzież on się znajduje? Czy prawda, co mówił reżyser Milski, że jest wspaniały? Idziemy zupełnie jak pielgrzymka do Częstochowy, a było nas sporo. Zespół aktorski, zespół techniczny, rodziny, żony, mężowie, dzieci, starzy rodzice. Jednym słowem cała karawana. Ktoś idący na przedzie krzyknął: teatr! Zobaczyłam po raz pierwszy olsztyński teatr. Pamiętam jak dziś. Zatrzymałam się. Był śliczny.
Mój teatr. Wydał mi się taki znajomy, taki bliski. Widocznie już przeczuwałam, że pokocham go całym sercem. Wchodzimy do środka. Pusto, głucho. Co robić? Nie ma rady. Trzeba się rozlokować, a jutro pomyślimy, co dalej. Ja wróciłam na noc na ten straszny dworzec. trzydzieści pięć lat temu był straszny. Dziś nie do poznania. Następnego dnia zobaczyliśmy dyrektora Wolickiego, ale był taki biedak zalatany, musiał zdobyć pieniądze na obiady dla pracowników i ich rodzin. Mieliśmy zagwarantowane w umowie obiady, bo nowoczesnej jeszcze nie było. Z wielkim trudem, ale zdobywał. Gorzej było z mieszkaniem.
Przez miesiąc Eugenia z mężem oraz Marią Kościałkowską i jej matką mieszkali w jednym pokoju hotelowym bez światła i wody. Każdy na własną rękę szukał mieszkania. Nowo przybyli chodzili do Państwowego Urzędu Repatriacyjnego po zapomogi, ale tym, którzy mieli w Olsztynie stworzyć polski teatr, pomagali również mieszkańcy. A Gena, bo tak na nią mówili przyjaciele i współpracownicy, i nie tylko ona, mimo trudnego początku i wszechobecnej niepewności, postanowili zostać i poczekać. Tylko nie wiedzieli, na co mają czekać.
Pewnego dnia przysłano po mnie z teatru, żebym przyszła, bo przyjechali jacyś panowie z ministerstwa i że musimy grać, bo inaczej nie dadzą pieniędzy. Postanowiono wystawić Dulską i ja miałam grać główną rolę. Co? Jak? Kto to powiedział? Dyrektor i Młodnicki, który sztukę reżyseruje. Szłam i całą drogę płakałam. Co ja zrobię? Przecież nie dam rady. Mało czasu. Takiej roli jeszcze nie grałam. Ale koleżanki nie pozwoliły mi rozpaczać. Manuela Makojnikowa pomagała dużo przy opracowywaniu roli. Z całym zapałem zabieraliśmy się do pracy. Makojnik z niczego, dosłownie z niczego zrobił dekorację. Kurtynę z worków ślicznie pomalował. Trochę widać było nogi aktorów przed zaczęciem, ale to nic. Kostiumy pożyczone od rodzin zespołu technicznego, trochę od znajomych z miasta. Jedyny kostium kupiony za gotówkę to szlafrok dla Dulskiej.
Pierwsza premiera, Moralność Pani Dulskiej, Gabrieli Zapolskiej w reżyserii Artura Młodnickiego, rozpoczęła nie tylko powojenną działalność polskiej sceny teatralnej w Olsztynie, ale nowy rozdział w teatralnej karierze Eugenii Śnieżko-Szafnaglowej. Przyznawała co prawda, że kilkukrotnie myślała o tym, by z Olsztyna wyjechać, ale nie zdecydowała się na ten krok. Po latach przyznała, że jest dumna z tego, że została. Pokochała całym sercem olsztyński teatr, a on i jego publiczność Genę. To właśnie uznanie i wdzięczność publiczności była dla niej najważniejsza. Eugenia zagrała w stu trzynastu spektaklach. Wykreowała wiele pierwszoplanowych ról. Chętnie grała kobiety proste i te o zwichniętym życiorysie. Nie tylko grała, ale i reżyserowała. Głównie baśnie, na przykład Śpiącą Królewnę czy Zaczarowaną Złotówkę. Aktorka w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku przeszła na emeryturę. Na początku września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego, gdy przebywała w szpitalu, odwiedził ją Krzysztof Rościszewski. Ówczesny dyrektor Jaracza zaproponował jej zagranie lichwiarki w Zbrodni i karze Fiodora Dostojewskiego.
Zgodziła się, ale niestety nie zdążyła jej zagrać. Zmarła dwudziestego siódmego września w wieku osiemdziesięciu czterech lat. Na scenie emanowała niepowtarzalnym urokiem, a poza nią potrafiła być przemiła, ale potrafiła i krzyknąć. To był prawdziwy człowiek z krwi i kości. Nie wszyscy kochali Genię. Żaden ideał i chwała Bogu. Kobieta ze wszystkimi ludzkimi zaletami i wadami, wspomina Irena Telesz-Burczyk, która z legendarną aktorką wypiła nawet bruderszaft. Ale sama propozycja Śnieżko-Szafnaglowej zawstydziła ją. Eugenia miała bowiem siedemdziesiąt pięć lat, a Irena trzydzieści pięć. Młodsza koleżanka powiedziała Eugenii, że szacunek dla jej postaci nie pozwala jej na bruderszaft. Na to Genia
Szanować będziesz własne buty, a mnie mów Genia.
taka właśnie była.